Nie dało się jej nie zauważyć. Kiedy prowadziliśmy program z 9. piętra, zobaczyliśmy, jak idzie przez Ursynów i postanowiliśmy ją zaprosić. Sylwia Grzeszczak, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pani, pani to zaczęła bardzo ciekawie, od przedszkola do Opola.
<laughs> Tak, tam też miałam kolor taki właśnie mocny.
No. Ile tam miałaś właśnie taki ile miałaś lat wtedy?
<laughs> 5 lat miałam, kiedy wystąpiłam w programie Od przedszkola do Opola z Krzysztofem Krawczykiem i zaśpiewałam piosenkę Byle było tak.
Tak.
To były czasy nie tak znowu odległe, natomiast dość odległe w świadomości fanów są czasy, kiedy słyszeliśmy twój ostatni numer, bo to chyba był 2019 rok, kiedy wydałaś swój ostatni singiel.
Dokładnie.
Teraz pojawiła się nowa piosenka. Co robiłaś w tym czasie, kiedy cię nie było dla fanów twojej twórczości?
Dokładnie, no 5 lat temu wyszedł mój album, to jest dużo czasu. 2 lata temu wyszedł mój ostatni singiel. No i w tym czasie oczywiście pracowałam w studio, tworzyłam nowe piosenki. Ten czas właśnie spożytkowałam na takie tworzenie nowych nutek, nowych pomysłów. No i mam nadzieję, że będzie po prostu okej. Zobaczymy, to wszystko się tworzy. Za chwilę wychodzi płyta, bo już jesienią.
Mhm.
No tego czasu jest troszeczkę, mimo wszystko jeszcze trochę do zrobienia płyty, do udoskonalenia utworów, więc no mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie.
A z czego wynika tak wolne tempo pracy, że tak się wyrażę, nie wypominając ci oczywiście, ale może być kilka powodów. Teraz ja będę strzelał, a ty mów, czy mam rację.
Okej?
Po pierwsze, konieczność dzielenia swojego czasu między pracę, między nagrywanie, komponowanie, no a bycie mamą i bycie osobą, która prowadzi swój dom i swoją rodzinę, dogląda. Druga rzecz, nie przytaknęłaś, nie powiedziałaś, czy mam rację. <laughs> <clears throat> Druga rzecz to być może to, że twoje utwory są bardzo rozbudowane.
<laughs> Czekam, co będzie dalej.
Często jest tam mnóstwo różnych harmonii, różnych warstw, więc przygotowanie takiego ciastka, że tak powiem, które składa się z tylu pięter, musi swoje zająć.
Ja przede wszystkim chciałam podziękować też fanom za to, że no, czekali dokładnie i to jest takie naprawdę no, niesamowite wsparcie, bo oni naprawdę są przy tych wszystkich utworach i czekają, kiedy każdy wyjdzie i to jest no, niesamowite, bardzo dziękuję.
Czekają.
Natomiast no tak, no jest jeszcze takie życie na co dzień, prywatne, oprócz tej pracy, która wiadomo, no jest bardzo intensywna.
Mhm.
Tym bardziej, że ostatni czas, wiadomo, pandemii spowodował to, że się zamknęliśmy w domach, mogłam tworzyć. Natomiast mi się wydaje, że ta przerwa taka, ja to tak liczę troszeczkę od tego mojego momentu ostatniej płyty, to było 5 lat temu. No i oczywiście wiele też się wydarzyło i w życiu. To, w jaki sposób pracowałam też z ludźmi, czy z managementem i jaki oni mieli wpływ na mnie.
No troszeczkę pozmieniało się tych ludzi wokół, ta współpraca.
Mhm.
Myślę, że to też z tego powodu wyniknęło to, że potrzebowałam jakiś taki moment, spokój, żeby i też chyba zregenerować się, i też po prostu wyjść po prostu z siłą, przebojowością, żeby po prostu wrócić.
Mhm.
Prawda o nas jest pięknym teledyskiem. Udaje ci się do tej pory chronić bardzo swoje życie prywatne. Masz tu, panie pasztet, wszystko jest prywatne w tym teledysku, czyli <laughs> nie wszystko, ale kulisy, jest dużo prywatnych zdjęć w trakcie pracy i w
<laughs> Nie, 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 nie. Tak.
Mąż Liber napisał tekst, to też w sumie taki
domu. Tak.
A to już klasyk jest, to już wszyscy
prywatny wkład.
A na końcu jest dla nas największy prezent, pewien robaczek, który się pojawia na samym końcu.
wiemy, tak? To zawsze się działo, odbywało. <laughs> Robaczek, robaczek, tak.
Osobista córka.
Osobista córka, która śpiewa tę piosenkę.
Dokładnie, natomiast to wszystko, wiadomo, odbywa się gdzieś tam w takim moim życiu, no backstage'owym, takim poza sceną, ale to jestem ja, no to jestem ja <laughs> chyba prawdziwa. No i czy tam zobaczymy jakąś taką prywatę? Raczej nie. Oczywiście to są sytuacje jakieś takie spontaniczne, no prywatne poza sceną jakby, ale no nie ma tam wiadomo jakichś
Mhm. Mhm.
hardkorów, które można, tak, dokładnie.
Pokazu domu i lodówki, tak, no to wiadomo.
A twoja córcia idzie w twoje ślady?
A tutaj jakby tutaj mój pięciolatek śpiewający na końcu to jest taka sytuacja właśnie spontaniczna, ale odnosząca się do muzyki też, no wiadomo, nie ma twarzy.
Myślisz, że ma słuch, że ma talent, że coś od takiego po was odziedziczyła, czy raczej ciągnie ją w zupełnie inną stronę?
<laughs> No na pewno jako mama będę wspierać w jakiejkolwiek drodze, którą ona wybierze. Czy wybierze muzyczną drogę jakąkolwiek, no to oczywiście ma pełne wsparcie we mnie, w całej rodzinie zresztą, więc tak.
Podobnie jak ty miałaś od mamy, prawda? Mama nie umiała nut, a pomagała ci uczyć się nut i muzyki.
Dokładnie.
To jest dopiero poświęcenie.
Dokładnie. Moja mama kompletnie nie umiała grać na fortepianie. Miała wielkie marzenia, żeby też robić to, co ja, śpiewać właśnie, łączyć fortepian ze śpiewaniem.
Poświęciła też pieniądze na twoje dokształcanie i podróże.
Dokładnie, dokładnie.
Wszystko zrobiła dla twoich marzeń.
Tak, dokładnie. No i to teraz się spełnia, wiadomo, no, mama na pewno jest bardzo dumna, bo jest.
Mhm.
Ale tak, no to jakoś tak po prostu ten wkład taki i to zaangażowanie ich naprawdę, które no nie było wcale jakieś takie łatwe, no bo wiadomo i ze względów finansowych, tym bardziej, że fortepian, który kupili pierwszy za ostatnie grosze,
Mhm.
Się zepsuty.
był kompletnie zniszczony. Musieli kupić od razu kolejny, no bo zobaczyli, że ja faktycznie usiadłam, zagrałam przy tym fortepianie chyba 100 lat, z tego co pamiętam. No i tak to się potoczyło dalej.
Mhm.